Cześć, kochani. To Agata z Życie Cię Kocha. Przy akompaniamencie muzyki sąsiada, który mieszka 2 piętra niżej. <laughs> Okej, chciałam dzisiaj Cię zachęcić, żebyś spojrzał na to, w co wierzysz, że tak powinno być, względem tego, co jest. I jak bardzo te wierzenia cię blokują. I jak wiele energii poświęcasz na to, żeby stworzyć coś, żeby było tak, jak myślisz, że powinno być. I jak wiele cierpień przysparza ci to, że do końca nie jest tak, jak powinno być, mimo twoich starań. Ile tej energii mógłbyś mieć dla siebie? I taki challenge. Chciałam cię zachęcić, jeśli źle się czujesz z jakiegoś powodu, to zobacz, w co uwierzyłaś, bo to jest tylko wierzenie. Zobacz, gdzie się dałaś nabrać, bo dajemy się nabrać często w wielu miejscach i często już bardzo wcześnie, że tak powinno być, że tak jest normalnie, że nie będę szczęśliwa, dopóki coś się nie stanie, że ktoś musi być jakiś, żebym ja mogła realizować siebie. Nie, to są wszystko wierzenia, to są wszystko przekonania, które wiszą nam u szyi jak ta przysłowiowa kula i musimy się bardzo szarpać, bardzo forsować, żeby iść do przodu. I a propos forsowania, nie wyforsujemy tego, jak powinno być, ponieważ w tej swojej małej głowie tego nie wiemy. Wiemy tylko to, w co uwierzyliśmy. A jak powinno być, co całe życie chce nam dać i chce nam pokazać i jaka jest droga do tego miejsca, co życie chce nam dać, tego nie wiemy. Więc nie udawajmy w próżności swojej, że wiemy lepiej niż wszystko, co jest.
Nie hamujmy się, nie dawajmy temu, w co wierzymy, takiej mocy. Tylko się wyczerpiemy i jeszcze nie będziemy mieć spokoju ani radości z tego, co jest, bo będziemy wiedzieć lepiej, co być powinno. Okej. Taki szybki komunikat na niedzielę, poza tym, że w poniedziałek. I chciałam Ci powiedzieć, że nie jesteś sam i że nie jesteś sama, bo wszyscy robimy to teraz razem. W różnych, różnych dziedzinach i różnych kwestiach, ale tak samo uwierzyliśmy. Moje tak powinno być, może jest inne niż twoje tak powinno być, ale staramy się, często próżno i często z dużym wysiłkiem, tak samo. Więc pamiętaj, że jest pomoc, że ta maskarada cała, która się odbywa wokół nas, jest też dobra. W ogóle ktoś nagrał film, jak się zmieniła w ciągu roku przyroda, jak planeta odpowiada. I zmieniła się niesamowicie, teraz nie pamiętam tytułu. Ale to jest nasza moc, to jest nasz potencjał, żebyśmy tylko nie byli przeszkodą na swojej własnej drodze, wiedząc lepiej, jak powinno być. I wierząc, i jeszcze wierząc, że inni wierzą tak samo. I nie naruszyć wolnej woli drugiego człowieka w tych wszystkich naszych chceniach i wierzeniach, które mamy, które nosimy, dopóki ich nie odpuścimy. Żeby to wszystko energetycznie do nas nie wracało. Ta krzywda. Nawet jeśli myślimy, że musi być ta krzywda, że tak powinno być. Taka jest sprawiedliwość, że to dla jego dobra on musi rzucić alkohol na przykład. Nie wiesz tego. Nie wiesz tego. Może to nie widzimy wszystkiego. Nie wiemy, co jest dobre dla niego, bo nie jesteśmy nim. Dobra, kochani. Filmik o wierzeniach. Całuję was. Kocham cię.